Skupię się tylko na takich jakby najważniejszych punktach, tak jak już wcześniej powiedziałem, zaczepnych, najważniejszych zdarzeniach, takich zdarzeniach, które mają istotny wpływ na Quo vadis, na tę historię, na tę fabułę i o co by na przykład można byłoby zapytać podczas sprawdzianu kartkówki egzaminu, ok? No więc tak, najważniejsze zdarzenia to miłość Winicjusza i Ligii, tak? To wszystko, co tam się dzieje, czyli że on jest zakochany, on się o nią stara, ona go odrzuca, on to robi na siłę, oni ją odbijają, prawda? Potem on jej poszukuje, potem poznaje chrześcijaństwo i tak dalej, i tak dalej, prawda? Czyli to jest taki klucz jeden, tak, z miłość Winicjusza i Ligii. No i to wszystko, jakby ta miłość prowadzi do tego, że ten Marek się zmienia, ale o tym było wcześniej, więc już do tego nie wracam, tak? Druga rzecz to miłosierdzie chrześcijan. I to jest takie ważne zdarzenie, miłosierdzie chrześcijan, o którym warto pamiętać, bo to jest moment, w którym do Marka tak naprawdę dociera w praktyce, czym jest chrześcijaństwo. Bo on wcześniej słyszał, bo był na tym kazaniu świętego Piotra, ale jakby nie było to jego praktyką, nie było to w jego życiu. No i kiedy Chilon Chilonides dowiaduje się, gdzie jest Ligia, gdzie ona się znajduje i wie, że jest pod opieką Ursusa, no to Chilon i Winicjusz padają na wspaniały pomysł, no to zrobimy tak. Pójdziemy do gladiatora, a gladiator to jak wiesz, to jest niepokonany niewolnik, wojownik, tak? Nikt go nigdy nie pokonał, bo to były walki na śmierć i życie, więc teoretycznie jest najsilniejszym człowiekiem w Rzymie, tak? Więc jakby nawet Ursus powinien mu ulec. Więc oni idą po tego gladiatora i ten gladiator miał za zadanie zabić Ursusa. W tym czasie, kiedy on zabija Ursusa, to Winicjusz wpada po Ligię, porywa Ligię i zabiera Ligię, tak? Tylko że coś poszło nie tak, ponieważ Ursus jest naszym super bohaterem, polskim Avengersem i no, to Ursus zabił Krotona, tak? Tego <laughs> gladiatora. No i chcąc chronić Ligię, daje paszczę Winicjuszowi, Winicjusz pada, ranny, zemdlony, no i prawdopodobnie by go dobił, gdyby nie interwencja chrześcijan, no bo Ursus jak już leciał, to na całego. Tak więc Ursus to jest pierwsza sytuacja, kiedy ratuje, znaczy pierwsza spektakularna akcja, tak, bo pokonuje gołymi rękami podczas pracy gladiatora, tak. No i to miłosierdzie chrześcijan polega na tym, że hej, ten typ właśnie przed chwilą ze swoją bandą przyszedł napaść i porwać tę kobietę, tak? A co oni zrobili? Oni go opatrzyli, oni mu pomogli, oni mu dali wsparcie, a potem powiedzieli: okej, cieszymy się, że to wszystko przyjąłeś, ale my teraz stąd odchodzimy, no bo nie możemy dopuścić do tego, żeby to się znowu powtórzyło. I on jest zaszokowany, ponieważ w jego myśleniu jest zemsta, że oni powinni się byli na nim zemścić, oni powinni byli go zabić, oni powinni byli pozwolić mu tam umierać, tak? Powinni pozwolić Ursusowi dokończyć dzieła, a tymczasem oni mu pomogli. I on wtedy doświadcza w praktyce tego miłosierdzia chrześcijan i wtedy zaczyna dopiero poznawać Ligię, bo Ligia do niego przychodzi, rozmawia z nim, no i się okazuje, że no Coś tam między nimi jest, prawda? Więc to jest taki bardzo interesujący moment w książce, ważne wydarzenie, o którym moim zdaniem warto pamiętać. Następne to, tak ogólnie rzecz biorąc, rządy Nerona, to jakie one są, to jak po prostu daje sobie manipulować, to jak Petroniusz go potrafi prowadzić w pole, to jak tam Tygelin i Petroniusz rywalizują o względy u niego, prawda? To jak on tam podróżuje i żyje w tym przepychu, jak wymyśla spalenie Rzymu i tak dalej, tak? Neron, który po prostu próbuje być pieśniarzem, no a nie jest jakoś szczególnie utalentowany, tak? Inne, pożar Rzymu. O tym już dużo w sumie powiedziałem. Pożar Rzymu, no bo Neron chciał się zainspirować dla swojej sztuki, dla swojej poezji. Koniec końców zostaje to, obarczeni winą zostają chrześcijanie. No i igrzyska. Igrzyska. Zostają obarczeni winą chrześcijanie. W takim razie, kiedy lud jest zbuntowany, to co się robi? Chleba i igrzysk, tak? Więc tych wszystkich chrześcijan się wyłapuje, a następnie będą oni zabijani na arenie i wszyscy będą mogli przyjść i zobaczyć, jak oni tam umierają. Więc pierwszą grupę chrześcijan szczuje się lwami, tymczasem nie ma żadnego ciekawego widowiska, ponieważ chrześcijanie postanawiają umierać z godnością. I po prostu klęczą na środku, modlą się i czekają na nieuniknione. Skoro Jezus mógł cierpieć, a oni chcą podążać za Jezusem, to teraz i oni mogą cierpieć. Więc zostają rozszarpani przez lwy. Jest mało spektakularnie, ludziom się to nie podoba, jest generalnie cienizna. Igrzyska nie idą najlepiej po myśli Nerona. Powiedzmy sobie szczerze, że to dobrze. Bo Neronowi nie kibicujemy. No i później oczywiście mamy ten opis tego wszystkiego, kiedy Winicjusz próbuje jakoś odbić Ligię, stara się, oczywiście nie udaje się, no i finalnie przychodzi ten dzień, kiedy Ligia i Ursus mają też wyjść na arenę i też być przez coś rozszarpani, no bo to zawsze niespodzianka, tak? Więc wypuszczono na arenę Ursusa i kiedy wszyscy zobaczyli tego olbrzyma, że on teraz staje na środku areny, no to pomyśleli, wow, będzie widowisko, super. A tymczasem Ursus zrobił to, co wszyscy chrześcijanie, czyli uklękł i zaczął się modlić, więc ludziom się to nie spodobało. Ale Neron miał na to sposób, ponieważ na rogach, to jest, uwaga, tur germański. To nie jest byk, tylko tur germański. Na rogach tura germańskiego była przywiązana naga Ligia. Na tym obrazie tego nie ma, ale na tych rogach jeszcze powinna być Ligia. I kiedy on widzi, że Ligii zagraża śmierć, to wtedy się Ursus uaktywnia. I to jest ta niesamowita walka znowu polskiego Avengersa, Ursusa, walczącego gołymi rękami z turem germańskim po to, żeby uratować Ligię. No i on go zatrzymuje, łapie go za rogi i skręca mu kark, co generalnie wywołuje wielki szok, podziw i aplauz. I Neron ułaskawia, czyli pokazuje kciuk w górę, ułaskawia Ursusa i Ligię i w ten oto sposób Ursus uratował Ligię przed śmiercią. No i siebie samego też, tak?
Więc to jest taka akcja, o której warto wiedzieć, bo to jest fajne do wykorzystania gdzieś tam w jakimś opowiadaniu czy rozprawce. No i na końcu oczywiście żyli jeszcze jedni długo, inni niedługo, ale tak naprawdę szczęśliwie, bo jeżeli chodzi o Winicjusza i Ligię, to oni pobierają się i udają się na Sycylię, to warto wiedzieć. A jeśli chodzi o Petroniusza i Eunicę, no to na obrazie mamy dużo noży. Oni niestety żyli szczęśliwie. Petroniusz chciał przypisać swój majątek na swoją niewolnicę Eunicę, ale ona powiedziała, że nie zgadza się na to, że nie potrafi żyć bez niego i jeśli on umiera, to i ona umrze razem z nim. A Petroniusz po prostu otrzymał zaproszenie do Nerona <laughs> na kawkę i przy okazji ścięcie go, tak? Czy jakieś inne pomysły pewnie miał na niego, więc Petroniusz uznał, że no, nie będzie się dawał zabijać, sam to załatwi, prawda? Więc i tak, i tak na niego wyrok był otwarty i otworzył sobie żyły, chyba wrzątkiem, nie nożem, tak? Ale generalnie razem z Eunicą. To takie jest dosyć romantyczne, w sensie to zakończenie, aczkolwiek brutalne, tak? Więc oni akurat nie żyli zbyt długo, Petroniusz i Eunice, ok? No i teraz tak, na podstawie podanego fragmentu, przepraszam, nie fragmentu, nie, przepraszam, tego nie robimy, bo to chcę za mnie zrobić. Ponieważ tak, przeanalizowałem sobie wszystkie egzaminy i co roku na egzaminie jest takie zadanie. Jest takie zadanie i stwierdziłem, że zawsze do tego zadania, zawsze pasuje Quo vadis. Zawsze. Przez 26, dlatego przeskipowałem tamte zadanie. I teraz tak, spośród lektur obowiązkowych wymienionych na stronie trzeciej i tak dalej, innych niż Mały Książę, wybierz te, której bohater postąpił zgodnie ze słowami dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Podaj tytuł tej lektury oraz jej bohatera. Jak się zastanowić? Quo vadis pasuje. Mamy to, że dobrze widzi się tylko sercem, najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Tu ktoś wcześniej pytał o tego Ursusa. Faktycznie można byłoby uznać, że na Ursusa można by właśnie spojrzeć bardziej sercem niż oczami, prawda? Dobrze widzieć tylko sercem. Można widzieć oczami bogactwo Nerona, no ale tak naprawdę, żeby rozpoznać, jaki Neron jest naprawdę, no to trzeba to zobaczyć nie w ten sposób, prawda? Czy Winicjusz i Ligia, prawda? Oni byli w sobie, przepraszam, oni byli w sobie zakochani. No właśnie, czym się kierował Winicjusz na początku? Więc Winicjusz na początku kierował się oczami, prawda? Ale to, co było najważniejsze, było niewidoczne dla oczu i dopiero kiedy widział dobrze sercem, to wtedy naprawdę mógł pokochać Ligię, prawda? Co tu mamy dalej? Spośród lektur obowiązkowych wybierz te, której bohater zasłużył według ciebie na podziw i uznanie ze względu na wyznawane wartości. I o tym też dzisiaj mówiłem, prawda? Że tutaj nam pasuje Ligia, która by była osobą, która zasługuje na podziw i uznanie ze względu na wyznawane wartości, że trzymała się tych swoich zasad chrześcijańskich i nie ugięła się pomimo tego, że być może nawet życie z Markiem Winicjuszem byłoby prostsze. No hej, przystojny, bogaty facet, który chce się z nią ożenić, prawda?
I ona nawet go lubiła, prawda? Więc mogłaby na to pójść, ale to nie było w jej kanonie wartości, prawda? Więc uważam, że zasługuje na podziw i uznanie ze względu na wyznawane wartości. Dalej, z innego egzaminu, bo żeby to było jasne, to nie jest jedno zadanie, tylko to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem zadań z 7 egzaminów, tak? Tak, 7 zadań różnych. I na każdym egzaminie są takie zadania. I stwierdziłem, że do każdego pasuje quo vadis i teraz jakby próbuję to udowodnić, że warto jest znać quo vadis po to, żeby do tego to zadanie móc zrobić, tak? Który z bohaterów wybranej lektury obowiązkowej postąpił honorowo, tak? Postąpił honorowo. Podaj tytuł tej lektury i jej bohatera, uzasadnij swoją odpowiedź. No to na pewno znowu chrześcijanie postępują honorowo w tej scenie, kiedy opisywałem, że Winicjusz nie zasłużył na to, żeby go dobrze potraktować, a mimo to oni go potraktowali właściwie, prawda? Czyli jakiś honor zachowali. Spośród lektur obowiązkowych innych niż Pan Tadeusz, wybierz tę, której bohater wykazał się wrażliwością, tak? Czyli no, kto się wykazał jakąś tam wrażliwością? No, Ligia jest taką wrażliwą bohaterką, chrześcijanie są wrażliwymi bohaterami, Ursus pewnego rodzaju wrażliwością się wykazuje wobec Ligii, tak? Więc tutaj można Eunice i Petroniusz, tam jest wrażliwość taka, wiecie, miłosna, tak? Dalej, spośród lektur obowiązkowych, innych niż zemsta, wybierz tę, która potwierdza trafność stwierdzenia zgoda buduje, niezgoda rujnuje, tak? Więc możemy tutaj wskazać świat chrześcijan i świat pogan, czyli ogólnie chrześcijanie i poganie, taka odpowiedź byłaby zaliczona, że chrześcijanie, którzy żyli w zgodzie, no tak naprawdę budowali trwałą społeczność między sobą, która przetrwała nawet prześladowania, a niezgoda, tak, czyli ta pogańska myśl, w której oni cały czas gdzieś tam są konkurują, doprowadziła do tego, że po prostu no, Rzym został spalony, tak by ten symbol tego cesarstwa, tak? Następne, ostatnie, spośród lektur obowiązkowych wybierz tę, której bohater zmienił swoje życie pod wpływem niespodziewanych wydarzeń. Do tego to już chyba nie muszę uzasadniać. Po raz kolejny Winicjusz, który się zmienia, tak? I pamiętajcie, że zawsze w tym zadaniu jest to: uzasadnij swój wybór i przywołaj sytuację z tej lektury ilustrującą twoją argumentację. Tak więc to zadanie przeważnie jest za 2 punkty, tak? Czyli za podanie tam tytułu bohatera i za argumentowanie. To czasem jest nawet za 3 punkty, w zależności co tam chcą dokładnie, tak? Więc to jest od 2 do 3 punktów. Więc żeby dostać za to zadanie punkt, no to odkryłem, że zawsze tu pasuje quo vadis. Praktycznie na każdym egzaminie jest to zadanie i do każdego mi pasowało quo vadis. Tak? Ja nie wiem, czy to są wszystkie zadania, tyle mi się zmieściło na slajdzie w każdym razie. Ok? Czy my to rozumiemy?
Czy Ursus do zadania drugiego pasuje, czyli podziw i uznanie ze względu na wyznawane wartości. Ursus też jest chrześcijaninem, więc uważam, że podobnie jak Ligia, można powiedzieć, że zasługuje na ten podziw i uznanie, ale też jest bardzo ofiarny, prawda? Jest taki, że pomimo przeciwności, no to ma też to ułożone, komu służy i dla kogo chce żyć, prawda? I tu z jednej strony jest ta wiara, a z drugiej strony jest też Ligia. Tak więc tak, jak najbardziej. Tutaj Ursus nam pasuje. Pytanie, co pan sądzi o Sabatonie? Nic nie sądzę o Sabatonie. Czy do pytania 3 pasuje Chilon, tak? Który z bohaterów postąpił honorowo? Moim zdaniem nie. Chilon nie postępuje honorowo, ponieważ to, że on na końcu próbuje odkręcić to, co już zniszczył, to niekoniecznie jest honorowe, tak? To jest po prostu jakby próba jakiegoś takiego ratowania się, ale czy on by tam, czy on jakby jest honorowy? Nie. To już nie jest honor, tak? Honor jakby w moim rozumieniu to jest, że pomimo tego, że Winicjusz nie zasługiwał, prawda, na jakiś tam powiedzmy przywilej, bo oni nie musi im pomagać, powiedzmy sobie szczerze, to oni i tak to robią, prawda? Czyli gdzieś tam przedkładam swoją wygodę nad, czy dobre wartości nad jakieś takie moje uprzedzenia, prawda? Czy Ursus pasuje do zadania trzeciego? To jest dobre pytanie, bo tutaj chodzi o to, jak my definiujecie. Tak, do ostatniego pasuje Marek zdecydowanie. Tutaj Marek Winicjusz 100%. Czy tu pasuje Ursus? To wszystko zależy od tego, jak zdefiniujemy słowo honor, tak? Ale to myślę, że nie tym razem. Dobra. Ale co bierzemy za odkupienie win? To, że on zaczął mówić dookoła, że hej, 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 to tak naprawdę nie chrześcijanie podpalili Rzym, to jest to odkupienie win? Nie, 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 nie. Ja bym tak na to nie patrzył. Dobra. Jeśli chodzi o tematy rozprawek, no to pasuje nam taka rozprawka do Quo Vadis. Czy zgadzasz się ze stwierdzeniem, że to, jakimi jesteśmy ludźmi, zależy od nas samych? Myślę, że bardzo by nam tutaj pasował Marek Winicjusz, czy nawet Chilon, prawda? O których moglibyśmy porozmawiać, czy oni decydowali o samych, moglibyśmy to rozważyć, prawda? Czy faktycznie to, jakimi oni byli ludźmi, zależało od nich samych. No i w przypadku na przykład Marka Winicjusza myślę, że fajnie by tu zadziałało stwierdzenie, że no tak, to jednak od człowieka zależy, w którym kierunku pójdzie, prawda? Albo nie, że to nie od człowieka zależy, tylko to są jakieś boskie sądy i zrządzenia. No, tak jak to uargumentujecie, ale wydaje mi się, że tutaj Quo Vadis bardzo fajnie by pasowało, albo na przykład Ligia by nam to też pasowała, tak, bo to ona sama decydowała o tym, że idzie w chrześcijaństwo, prawda? Albo opowiadanie o twoim spotkaniu z bohaterem wybranej lektury obowiązkowej i wasza wspólna przygoda przekona cię, że swój cel osiąga ten, kto wytrwale do niego dąży. No więc Marek Winicjusz wytrwale dążył do tego, żeby zdobyć Ligię i udało mu się, tak więc na pewno by nam tu pasował.